Cześć. Ktoś zamawiał paczkę na moje nazwisko. Paczka kosztowała dwieście złotych. To jest wstyd i chamstwo. Zobaczcie to na Facebooku. Czy nie macie wstydu, kochani? Powiem krótko. Jedną rzecz. Proszę nie zamawiać paczki, bo będzie was źle. Na drugi raz. Na, na drugi raz proszę nie zamawiać więcej do mnie paczek, bo będę wkurzony przez, przez was. Proszę nie wysyłać więcej żadnych takich paczek za pobranie. To jest waszym wstyd i chamstwo. Na takie pieniądze, na takie wasze gówno wydawać i zamawiać. To jest wstyd i chamstwo. Więcej nie mogę powiedzieć, szanowni państwo, dlaczego tak jest. I prosimy więcej nie wysyłać węgra i europalety. To brzmi żart. Brzmi żart, prawda? I powiem, je, i powiem jedno. Pocałujcie mnie w dupę. Skurwysyny. Do widzenia.